O mój Panie Jezu Chryste, upadam na twarz w Twojej boskiej obecności i błagam Twoje najgoręcej kochające serce, aby zechciało mnie wprowadzić w bolesne rozważanie dwudziestu czterech godzin, w trakcie których z miłości do nas chciałeś cierpieć tak bardzo w swym uwielbionym ciele i w swej najświętszej duszy, aż po śmierć na krzyżu. Och, udziel mi pomocy, łaski, miłości, głębokiego współczucia i zrozumienia Twoich cierpień, gdy teraz rozważam godzinę dwudziestą pierwszą, która jest drugą godziną konania na krzyżu. A dla tych godzin, których nie mogę rozważać, ofiaruję Ci swoją wolę rozpamiętywania ich i zamierzam świadomie je rozważać w każdym czasie, które muszę poświęcić na pełnienie swoich obowiązków lub na sen. Przyjmij ją, miłościwy Panie, moją pełną miłości intencję i spraw, aby było dla pożytku mojego i innych, jak gdybym w sposób najbardziej skuteczny i święty dopełnił tego, co chcę uczynić. Tymczasem składam Ci dzięki, o mój Jezu, że za pośrednictwem modlitwy wzywasz mnie do zjednoczenia się z Tobą i aby sprawić Ci jeszcze większą radość, biorę Twoje myśli, Twój język, Twoje serce i zamierzam się nimi modlić, wtapiając całego siebie w Twoją wolę i Twoją miłość. I wyciągając ramiona, aby Cię objąć, kładę głowę na Twoim sercu i zaczynam.
Ukrzyżowany Jezu, podczas gdy się modlę wspólnie z Tobą, siła Twojej miłości i Twoich boleści zatrzymuje mój wzrok na Tobie. Serce mi się kraje, gdy widzę Cię tak bardzo cierpiącego. Cierpisz z miłości i z bólu, a płomienie, które palą Twoje serce, wznoszą się tak wysoko, że mogą Cię zetrzeć na popiół. Twoja wstrzymywana miłość jest silniejsza niż śmierć. I aby dać jej upust, spoglądasz na łotra po Twojej prawej stronie i wyrywasz go piekłu. Swoją łaską poruszasz jego serce i złoczyńca zostaje całkowicie odmieniony. Rozpoznaje Cię, uznaje w Tobie Boga i pełen skruchy mówi: Panie, wspomnij na mnie, gdy przyjdziesz do swego królestwa.
A Ty bez wahania odpowiadasz mu.
Zaprawdę powiadam ci, dziś ze mną będziesz w raju.
I czynisz z niego pierwszy triumf swojej miłości. Ale widzę, że w swojej miłości nie tylko łotrowi kradniesz serce, lecz także wielu umierającym. Ach, oddajesz do ich dyspozycji swoją krew, swoją miłość i swoje zasługi. Używasz wszelkich sztuczek i zabiegów, aby poruszyć ich serca i wszystkie je wykraść dla siebie. Ale nawet i tutaj Twoja miłość napotyka na opór. Jakże wielu Cię odrzuca, jak wiele jest nieufności, jak wiele desperacji. A Twój ból jest tak wielki, że ponownie zmusza Cię do milczenia. Chcę zadośćuczynić, o mój Jezu, za tych, którzy w momencie śmierci tracą nadzieję na miłosierdzie Boże. Jezu, miłości moja, wzbudź w każdym nieskończone zaufanie i wiarę w Ciebie, zwłaszcza w tych, którzy przeżywają trwogę konania. I dla zasług Twego słowa obdarz ich światłem, siłą i mocą, aby mogli umrzeć świętą śmiercią i przejść z ziemi do nieba. W swoim najświętszym ciele, w swojej krwi i w swoich ranach zawarłeś wszystkie dusze, o Jezu. Dla zasług tej Twojej drogocennej krwi nie pozwól więc, aby nawet jedna dusza poszła na zatracenie. Niech Twoja krew wraz z Twoim głosem nieustannie woła do każdej z nich.
Dzisiaj ze mną będziesz w raju.
Mój torturowany i ukrzyżowany Jezu, Twój ból wzmaga się coraz bardziej. Ach, na tym krzyżu jesteś prawdziwym królem boleści. Pośród tak wielu boleści nie umyka Ci żadna dusza, a co więcej, każdej z nich dajesz swoje własne życie. Ale Twoja miłość czuje się odpychana, pogardzana i lekceważona przez stworzenia i nie znajduje sobie ujścia, wzmaga się i zadaje Ci niewypowiedziane tortury. A pośród tych tortów, ob, tortur obmyśla, co jeszcze mogłaby dać człowiekowi, aby go zdobyć. I sprawia, że mówisz.
Czy widzisz, mój synu, jak bardzo cię umiłowałem? Jeśli nie chcesz mieć litości dla samego siebie, miej przynajmniej litość dla mojej miłości.
Tymczasem widząc, że nie masz mu co dać, gdyż oddałeś mu wszystko, kierujesz swój tęskny wzrok na swoją mamę. Z powodu twojego bólu ona również cierpi bardziej, niż gdyby była umierająca. A miłość, która ją dręczy, jest tak wielka, że czyni ją ukrzyżowaną na równi z tobą. Matka i syn, wy rozumiecie się nawzajem. Wzdychasz z ulgą i jesteś pocieszony, widząc, że możesz oddać stworzeniu swoją mamę. A widząc całą ludzkość w Janie, głosem tak łagodnym, że mógłby poruszyć każde serce, mówisz.
Niewiasto, oto syn Twój,
A do Jana:
oto matka Twoja.
Twój głos wstępuje do jej macierzyńskiego serca i łącząc się z głosami Twojej krwi, mówi dalej.
Moja matko, powierzam Ci wszystkie swoje dzieci. Daj im całą tę miłość, którą do mnie odczuwasz. Niech cała Twoja macierzyńska troska i czułość będą dla moich dzieci. Ty je wszystkie dla mnie zbawisz.
Twoja mama to akceptuje. Tymczasem Twoje boleści tak się nasilają, że ponownie pogrążasz się w milczeniu. O mój Jezu, chcę zadośćuczynić za zniewagi wyrządzone Najświętszej Dziewicy, za bluźnierstwa i niewdzięczność tak wielu, którzy nie chcą uznać, uznać dobrodziejstw, które przekazałeś człowiekowi, dając ją nam za matkę. Jak mamy Ci dziękować za tak wielkie dobrodziejstwo? Posłużę się Twoim własnym źródłem, o Jezu, i w podziękowaniu ofiaruję Ci Twoją krew, Twoje rany i nieskończoną miłość Twojego serca. O święta Mamo, jak bardzo jesteś poruszona, gdy słyszysz głos swojego Syna, który pozostawia Cię nam wszystkim jako naszą matkę. Dziękuję Ci, o błogosławiona Dziewico, i dziękuję Ci tak, jak na to zasługujesz. Składam Ci własne podziękowanie Twojego Jezusa. Ukochana Mamo, Ty bądź naszą matką. Sprawuj nad nami opiekę i nie pozwól nigdy urazić Cię nawet w najmniejszym stopniu. Trzymaj nas zawsze przytulonych do Jezusa. Swoimi rękami przywiąż nas do Niego, abyśmy nigdy nie mogli od Niego uciec.
Twoimi własnymi intencjami chcę w imieniu wszystkich zadośćuczynić za zniewagi wyrządzone Jezusowi i Tobie, moja ukochana mamo. Mój Jezu, gdy jesteś pogrążony w tak wielkich cierpieniach, jeszcze goręcej błagasz o zbawienie dusz. Ja jednak nie pozostanę obojętna, ale chcę przemknąć po Twoich ranach, ażeby je ucałować i ukoić. Chcę się zanurzyć w Twojej krwi, aby móc powiedzieć razem z Tobą: duszę, duszę. Chcę podtrzymać Twoją przybitą i zbolałą głowę, aby Ci zadośćuczynić i prosić Cię o miłosierdzie, o miłość i przebaczenie dla wszystkich. Cierpiący Jezu, zatopiona w Tobie i przytulona do Twojego serca, zliczam Twoje boleści i widzę, że konwulsyjny dreszcz przenika Twoje najświętsze człowieczeństwo. Twoje członki się wiją, jak gdyby jeden chciał się oddzielić od drugiego. I pośród tego wykręcania, spowodowanego okropnym bólem, wołasz głośno:
Boże mój, Boże, czemuś mnie opuścił?
Na ten okrzyk wszyscy drżą. Ciemność staje się gęstsza. Twoja skamieniała mama staje się blada i mdleje. Moje życie i moje wszystko. Jezu, cóż ja widzę? Ach, jesteś bliski śmierci. Nawet Twoje bóle tak Ci wierne wkrótce Cię opuszczą. A tymczasem po tak straszliwych cierpieniach z ogromną boleścią spostrzegasz, że nie wszystkie dusze są w Tobie zjednoczone. A raczej widzisz, że wiele z nich pójdzie na zatracenie. Czujesz ich bolesną rozłąkę, gdy się odłączają od Twoich członków. A ponieważ również i za nie musisz zadośćuczynić sprawiedliwości Bożej, odczuwasz śmierć wiekuistą każdej z nich oraz cierpienia, które będą przeżywać w piekle. I głośno wołasz do wszystkich serc.
Nie opuszczajcie mnie. Jeśli chcecie więcej cierpień, jestem gotowy. Ale nie oddzielajcie się od mojego człowieczeństwa. To jest cierpienie nad cierpieniami. To jest śmierć śmierci. Wszystko inne byłoby niczym dla mnie, gdybym nie cierpiał waszego oddzielenia się ode mnie.
Och, miejcie litość dla mojej krwi, dla moich ran, dla mojej śmierci. Ten krzyk będzie nieustannie rozbrzmiewał w waszych sercach. Och, nie opuszczajcie mnie.
Miłości moja, jak bardzo ubolewam razem z Tobą. Tracisz oddech. Twoja najświętsza głowa opadła już na Twoją pierś. Życie Cię opuszcza. Jezu mój, czuję, że sama umieram. Ja również chcę wołać razem z Tobą.
Duszę, duszę.
Nie odejdę od Twojego krzyża, od Twoich ran, by móc Cię prosić o duszę. A jeśli chcesz, zstąpię do serc stworzeń i otoczę je Twoimi boleściami, aby nie mogły od Ciebie uciec. A jeśli to by było możliwe, sama chciałabym się ustawić przed bramą piekła, aby odciągnąć dusze, które mają tam pójść i skierować je do Twojego serca. Ale Ty konasz i milczysz, a ja płaczę z powodu Twojej zbliżającej się śmierci. O mój Jezu, współczuję Ci i mocniej przyciskam Twoje serce do mojego. Całuję je i spoglądam na nie z całą czułością, do jakiej jestem zdolna. A żeby przynieść Ci większą ulgę, czynię boskie czułości swoimi i nimi zamierzam Ci współczuć. Chcę przemienić swoje serce w rzeki słodyczy i wlać je do Twojego, ażeby osłodzić gorycz, którą odczuwasz z powodu utraty dusz. Ten Twój krzyk jest pełen boleści, Jezu. Bardziej niż opuszczenie Cię przez Ojca, utrata dusz, które od Ciebie odchodzą, wywołuje ten bolesny lament, wydobywający się z Twojego serca. O mój Jezu, przymnóż każdemu łask, aby nikt się nie zagubił. Niech moje zadośćuczynienie będzie w imieniu tych dusz, które miały być stracone, ażebyś do tego nie dopuścił. Na koniec proszę Cię, o Jezu, abyś dla tego Twojego skrajnego opuszczenia udzielił pomocy tak wielu duszom, które Cię kochają i które zdajesz się pozbawiać samego siebie i pozostawiasz w ciemności, ponieważ chcesz, chcesz mieć towarzyszki w swoim opuszczeniu. Niech ich ból będzie jakby błaganiem, które przywoła do Ciebie duszę i złagodzi Twoje cierpienia.
Mój uwielbiony Jezu, zawołałaś mnie w tej godzinie swojej męki, abym Ci dotrzymał towarzystwa i ja przybiegłem. Zdawało mi się, że słyszę Cię, jak w udręce i boleści się modlisz, składasz zadośćuczynienie, cierpisz oraz upraszasz o zbawienie dusz najbardziej wzruszającymi i wymownymi słowami. Starałem się towarzyszyć Ci we wszystkim, a ponieważ muszę Cię teraz opuścić, żeby się zająć swoją pracą, czuję się w obowiązku powiedzieć Ci dziękuję i błogosławię Cię. Tak, o Jezu, to dziękuję powtarzam Ci tysiąc tysięcy razy i błogosławię Cię za wszystko, co uczyniłeś i przecierpiałeś za mnie i za każdego. Dziękuję Ci i błogosławię Cię za każdą kroplę krwi, którą przelałeś, za każdy oddech, za każde uderzenie serca, za każdy krok, słowo, spojrzenie, gorycz i upokorzenie, którego doznałeś. Wszystko, o mój Jezu, zamierzam oznaczyć moim dziękuję Ci i błogosławię Cię. Tak, o Jezu, spraw, aby z całej mojej istoty płynął ku Tobie nieprzerwany potok dziękczynienia i błogosławieństw, tak abym mógł ściągnąć na siebie i na wszystkich potok Twoich błogosławieństw i Twoich łask. Och Jezu, przytul mnie do swojego serca i swoimi najświętszymi rękami oznacz każdą cząstkę mojej istoty Twoim błogosławię Cię, tak aby nie mogło wypłynąć ze mnie nic prócz nieustannego hymnu na Twoją cześć.